Bardzo często osoby pytają się, jaka jest skuteczność astrologii. Nie można mówić o skuteczności w astrologii stuprocentowej. To jest kwestia dlaczego? Mamy 365 dni. W tych 300 iluś dniach są właściwie tylko 2 dni, w których można wykonać jakiekolwiek czynności. Później, w zależności o co tu chodzi, ale na przykład w założeniu jakaś operacja, czy kwestia podjęcia jakichś działań, bo operacja jest specyficzną sytuacją. Ustalamy to, uzależniamy to od Słońca i od Księżyca i jeszcze od innych planet. Bo musi być to zespół planet, żeby cokolwiek zrobić. Następnie, jeżeli chodzi o zakup mieszkania, bo bardzo często mam takie pytanie. Zakup mieszkania jest to też księżyc i jakiś zespół tam planet w odpowiednim miejscu. W rzeczywistości podpisanie aktu notarialnego czy jakichkolwiek działań w życiu zdarza się zaledwie kilka razy. To nie jest tak, że można sobie szarżować z tymi mieszkaniami, chyba że ktoś ma taki zawód i kupuje te mieszkania bez przerwy, ale to jest co innego. W życiu kupuje się mieszkań. Ja spotkałem osobę, która miała 30 razy. Pytałem się, bo nie dowierzałem, była to młoda dziewczyna, 20 parę lat i 30 razy zmieniała mieszkania. Ona mówi, że tak, ze względu na to, że miała babcię chorą i opiekowała się babcią chorą. I później u rodziców było bardzo ciężko i ona wyjechała do większego miasta i tam mieszkała u tej cioci. Ta ciocia zmarła i ona w tym mieszkaniu nie mogła przebywać, tylko przebywała u kuzynów, znaczy u tej cioci synów. I mówi tam, i raz tu, raz tu, i tak nie miałam właściwie miejsca. Ja byłem bardzo zdziwiony, bo przecież młody człowiek i wyszło to w kosmogramie, to przemieszczanie się. Jak to jest? A poznałem rodziców. Rodzice całkiem przyzwoici, w dodatku mieszkający już w dużym mieście. Nie wiedziałem o tym, że oni niedawno zakupili to mieszkanie. No zresztą nikt nikomu nie zagląda, jak to się mówi, w gary. A w tej astrologii było to widać. A co do przewidywań, czy można zakupić? Oczywiście, że można wyznaczyć. I tak właściwie z każdą dziedziną. Najważniejsza dziedzina, którą ja uważam, to jest wprowadzenie dziecka do szkoły w odpowiednim momencie.
O odpowiedniej godzinie. To może być 2 dni wcześniej, 2 dni później. Trzeba wprowadzić dziecko do szkoły. Po to, żeby zwyciężyło, bo proszę sobie przypomnieć, że były lata, kiedy rok szkolny poszedł <laughs> jak to się mówi, jak cudowne waniliowe lody. Nie, że ktoś lubi te lody. Albo szklanka wspaniałej kawy. Może nie trafiłem na to, ale rozumiemy się. A są lata, gdzie po prostu no jestem. I tylko się weszło do tej szkoły i łup. I właśnie na tym polega astrologia, żeby sobie ułatwić to życie. Dlaczego ma być ciężko? Czy ja muszę cierpieć z powodu tylko dlatego, że mam cierpieć? Przecież cierpieć dla przyjemności w dodatku nie może człowiek, bo ma już tak trudne życie i czy nawet jakby sobie <laughs> pomagał 100% astrologią, to nadal to życie jest bardzo ciężkie. To nadal są trudności, które... To nie mam tak, że astrologia potrafi wyminąć czy ominąć jakieś kłopoty. One są, będą i trzeba się nauczyć z nimi walczyć. A walka z problemem, jeżeli go znamy, jeżeli znamy wroga, potrafimy się ustawić. I jeżeli idzie na nas chociażby ten Pluton znienawidzony, który został tak wyniszczony, możemy się, niech nas przeczołga, ale przynajmniej mamy tą świadomość psychiczną, że za chwilę wyjdziemy z tego i będziemy no tą drugą Japonią, to co już mówiłem tutaj na jednym z filmów, w jednym z odcinków, i będziemy wtedy o jeden stopień wyżsi w psychice czy w swoich doznaniach. I chyba na tym to polega, żeby wygrać z tym, co nazywamy świadomością. Świadomością to jest własną świadomością. Na tym polega astrologia, żeby nie błąkać się, żeby nie szaleć, żeby nie robić siebie jakiegoś takiego pyłku marnego. Nie jesteśmy wielcy i mamy prawo do wielkości i do ogromnej. I to można jeszcze wspomóc w jakichś metodach kontemplacji czy medytacji. To na razie.